Dużo facetów w tych em, czasie są albo zajęci, albo z, już e, zniszczeni, że już e, to nie jest to samo, co jak ja miałam dwadzieścia coś lat, ale myślę, że dużo właśnie fajnych e, facetów już są e, w no, związkach tak naprawdę. A jak się poznaje kogoś, to jeszcze nie było takiego, takiej osoby, co warta była. Wiadomo, poznaje się ludzi, ale no teraz inaczej też patrzę na partnera, e, na przyszłość, bo mam też córeczkę, też dużo przeżyłam, teraz już wiem, co chcę, czego nie chcę i nie chcę też tracić czasu e, na kimś od początku, jak widzę jakieś czerwone flagi.
Mhm. A czy Asia Krupa randkuje?
E, Wiesz co, no ostatnio może była randka czy dwie, ale nie dużo.
I co, i to jednak nie było to?
<laughs> Zobaczymy.
A, czyli jednak z kimś się spotykasz.
E, Wiesz co, nie, nie mogę powiedzieć, że spotykam, ale wiesz, jest ktoś na, na moim oku, ale nie znaczy, że coś e, ważnego.